Witam serdecznie radnych powiatowych. Witam dyrektorów szkół, poczty sztandarowe oraz delegacje, które przybyły na dzisiejsze obchody.
Państwo, jakże ważny dziś dzień dla mieszkańców ziemi prudnickiej i całego kraju. Tak naprawdę jutro obchodzimy to ważne narodowe święto, ale z uwagi na to, że bardzo zależało nam na tym, by w uroczystościach licznie uczestniczyły nasze klasy mundurowe, a jutro
Zostaliśmy oszukani przez teoretycznie sprzymierzeńców, którzy deklarowali niezależność, niezawisłość Polski. Zostaliśmy wykolegowani i pozostawieni w łapach sowieckich. Wtedy część społeczeństwa powiedziała, będziemy walczyli do końca, do ostatniej kropli krwi. I okazuje się, że największą siłą Polaków jest determinacja i chęć bycia wolnym człowiekiem. Jesteśmy narodem nieujarzmionym.